Objawienia woli Bożej Elżbieta Gas. Chcieć to móc. Chcieć to móc zrobić wszystko, co właściwe jest i zgodne z twoim wnętrzem. Duch wie wszystko, co jest korzystne dla ciebie, aby odczytać wszystkie podpowiedzi i wyciągnąć wnioski z twoich doświadczeń. Musisz się bardzo dobrze przygotować do wydarzeń, jakie dzieją się coraz bardziej intensywnie na Ziemi. Mija 1 września jak co rok. Wszyscy uczniowie podkreślają, że czas na zmiany już nastał, a młody, otwarty i chłonny duchowości człowiek odbiera bardzo dobrze, bo wszystko musi się zmienić na lepsze. Promieniowania narastają, a wam będzie łatwiej przyswoić wiedzę o duchu. Prawdy coraz więcej w mediach. Brak możliwości uciec przed swoim ja i przed ostatecznym rozliczeniem siebie. Będziecie wewnętrznie walczyć. Ma zwyciężyć duch, bo rozum musi przegrać i całkowicie podporządkować się duchowi, abyś mógł jako duch służyć bezgranicznie Panu Stworzycielowi. Masz do przerobienia tyle, ile potrafisz i jesteś w stanie przepracować z całego bytu, z wszystkich inkarnacji na ziemi. Problem tkwi w twoim lenistwie duchowym z twojej winy, z braku wiedzy duchowej. Tu jest potrzebne twoje wielkie chcenie, które zostanie w czyn wprowadzone. Duchu, buchaj miłością duchową, stań się czysty, rozwojowy, a czujność i odbiory z wnętrza pokażą ci właściwą dla ciebie drogę. Czas wydarzeń zbliża się bardzo szybko i to wy musicie być przygotowani. To wy musicie chcieć zrozumieć swoje doświadczenia na ziemi, wykorzystać je do wzlotu duchowego, by iść duchowo do góry, zamiast na całkowite zatracenie. Wasza obecna sprawiedliwość, kłamstwa i obłuda, oparte o wasze ego i o waszą pychę, musi zmienić się w pokorę do Pana Stworzyciela. Wszystko musicie oprzeć o prawdę. To wy powinniście służyć na ziemi Panu i codziennie czcić Słowo, tak jak należna jest cześć i chwała Panu Stworzycielowi. Wasze rozumowe blokady i zawężenie się do problemów powoduje, że jesteście prowadzeni przez ciemności na szafot.
Tylko wy możecie się sami z tych rozumowych węzłów uwolnić, raz na zawsze iść drogą w kierunku światła. Albo razem z ciemnościami upadniecie całkowicie i bez prawa powrotu. Staniecie się nieświadomymi samego siebie zarodkami duchowymi.